Więc tak opowiem, zmiana planów, Prerov, stacja, gdzie już byliśmy i stąd jedziemy składem RegioJet do Studenki. Więc znowu kolejna zmiana planów. No i będziemy widzieli, co dalej.
Karol! Chodź tu!
O, powiem wam, ciepło tutaj. No w porównaniu z tym, co było w...
Mówiłem, że balkonik.
Artem tu pokazuje, że prawdopodobnie coś potrąciliśmy po drodze.
E číslo 1258 dopravce Leo Express do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 59 minut bude o 25 minut opožděn.
Odjeżdża Słowacki Ekspres.
Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce.
Attention please. Delay announcement. The train LE number 1258 operated by Leo Express to Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravě, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 13:59 is delayed by 25 minutes. The delay may change.
No i czekamy. O, i tu zobaczcie, zamknięty tor, wyłączony. Czyli tu można dojechać. Nie wiem, czemu ten fragment akurat. Widocznie coś tu się stało, bo tylko taki fragment jest wyłączony. Ciekawe. A, już wiem. Tutaj chyba tor podmyło. O, zobaczcie. O, właśnie. O to chodzi. Podmyło tor.
Je přistaven na nástupišti číslo 2 na kolej číslo 6. Prosím pozor, v úseku Lipník nad Bečvou, hranice na Moravě, je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce.
On tutaj.
I jedzie jakiś skład. Dokładnie Regio Panther do Szumperku. Wyszkow na Morawie. Szumberk. A tam stoi te OBB.
Nie zapowiadano naszego.
Zahaczył.
No to nie. Stacji Brno, hlavní nádraží, Bohumín.
Tak jak słyszeliście, to jest nasz skład z Brna do Bohumina, a my się nim udamy do Studenki. Mamy wagon czwarty, czyli dokładnie ten. My się zaraz udamy i będziemy podróżować.
Vlak LE číslo 1258 do Pražské Leo Express do stanice Olomouc hlavní nádraží.
Idziemy szybciutko i
Na Moravě, Pražské hlavní nádraží
sobie pojedziemy.
České dráhy do stanice
Tak, Studenka.
Jestem na stacji Studenka.
Witamy.
Przyjechaliśmy tutaj z około 20-minutowym opóźnieniem.
Tak żeśmy sobie wybrali tym RegioJetem.
No cóż, mamy tutaj jakieś pół godziny.
I no, przez to opóźnienie mamy tutaj tylko pół godziny.
No i później wjedziemy z składem spieszni, racji Beżowica stała się.
No, tam stoi jakaś Skoda. Ale tutaj jest o, bateryjna Pantera i patrzymy, co to... O, nic nie ma, ani z jednej, ani z drugiej strony. Tak, te beczki, które tam stoją, myśleliśmy, że będzie jakiś lok, ale już wiemy. Ale Skoda się tam podpina. I wszystko jasne.
No bez kitu, tu Regionowa stoi.
No tak, tutaj trochę, proszę, Regionowa. No, ta manewrówka, ona... No, zdarzyło się nam ją tu zobaczyć.
No i czekamy na odjazd tego składu do Beżowic.
O, jedzie. Dziękujemy. I pojechała. O, słuchajcie, pogoda super, zobaczcie.
No ja mogę wiedzieć, czy ty mi nie wchodzisz, jak ty coś za mną.
Mamy tak, że są dwa zielone. Z tej strony przyjedzie Pendolino na pewno, a z tej strony nie wiemy, co przyjedzie. Liczymy na niespodziankę.
Z tej strony Vectron powinien.
Zobaczymy. No jedzie pierwszy skład. Nie to, co chcieliśmy, ale okej.
Nie to co ja.
Powinno Pendolino wylecieć.
No i czekamy z drugiej strony na Pendolino. My tu spodziewaliśmy się Pendolino, a tu motorak wjeżdża.
I to przelotem! Wow!
Pięknie.
Co to jest?
To nawet nie motorak.
To jest motora.
O, ale fajny składzik. Do Karlowych Warów.
To jest Pendolino? To jest Pendolino?
No chyba nie. Pendolino wygląda inaczej. Karol, co to było?
Zielonego pojęcia nie mam.
Ale to było do Karlowych Warów. Tak było na wyświetlaczu.
To za Pendolino.
Nie wiem.
No, słuchajcie. Jesteśmy zaskoczeni tym, co zobaczyliśmy.
Sprawdź, Karol, last no location.
Odjeżdża skład Leo Express. Skład Leo Express relacji Bohumin, Praga, Hlavní nádraží. No dalej zastanawiamy się, co to było, bo sprawdzając wszystkie rozkłady jazdy, no to było Pendolino.
Coraz się bardziej zaczynam stresować, bo mimo tego.
Gdzieś tu się ostro hamulce przytopiły. I jedzie skład towarowy MAR 40 na semaforze wie.
<laughs> Nie znowu. Rogatki są.
Tu macie zakaz wjazdu.
Postoją chyba.
My czekamy tu na skład, ale
To nie nasz!
tutaj w ogóle jedzie coś innego.
To ten do studenki co był.
Aha, tak, to jest ten skład, który mijaliśmy Gdzie to w Hranicach mijaliśmy go?
No.
Do Studenki, a myśmy myśleli, że to nasza Skoda. A tu powolutku również.
No, tam jedzie.
A tutaj jedzie nasz skład.
A Ostrava střed s odjezdem 15 hodin 48 minut na
Skład do Ostrawy
Mamy na stój!
nástupišti číslo 1 na koleji
ma stój,
Nie jedziemy!
číslo 3.
coś ma jechać jeszcze.
Poczekaj!
Staniemy sobie przy drzwiach.
Gadam do niego, zobaczymy się już na stacji Ostrawa Główna.
Nie musimy przy drzwiach stawać. Tata, kierownik da wyjazd. Spokojnie.
Czekamy.
Po co to podjazd? Nie wierzę. Jest. Jest, mamy to.
I jesteśmy w Ostrawie Svinov. No, udało się złapać tego Vectrona. Ale Artur dalej niezadowolony,
Platform 2.6.
bo chciał jechać dalej, ale Karol chce jechać przez Havířov, więc jedziemy przez Havířov. 842025. Karlowe Wary.
Karlowe Wary.
To nie jest ten sam?
No właśnie. Co ty? Praha Libe.
Karlowe Wary? Co to w ogóle jest?
Plzeň hlavní nádraží. Plzeň jízdní předměstí.
Powiem wam, że jestem kompletnie zaskoczony, bo
Nie jest ten sam?
chciałem się zapytać, co prawda, tego kierownika, ale już było za późno.
Opava Východ, Czeski Cieszyn. 971 054-2. Wsiadam więc do niego, jadę do czeskiego Cieszyna. Przyjechałem tu jest z lekkim czterowym
Tak, czeski Cieszyn, wróciliśmy.
Pociąg
Przywitała nas bardzo ładna pogoda. Zobaczcie, słoneczko bez chmur. Tutaj skład do Frydka Mystka. A my kończymy tu naszą przygodę. Zobaczymy, czy jeszcze tu chwilę pobędziemy, czy jednak jedziemy do domu. Zaraz wszystko się okaże.
Podjeżdża pociąg osobowy wysokich trybach nisko.
O, ten RegioJet zjeżdża, a my zobaczymy, co tu się wydarzy. No i jeden składzik osobowy do mostów u Jabłonkowa. Dwie pantery.
Podjeżdża pociąg osobowy relacji Ostrawa Svinov Mosty Jabłonkowo. 650 236 3.
Na razie nie, może później będzie jakiś może. Chociaż z jeden.
No to opuszczamy dworzec w czeskim Cieszynie. Udajemy się do auta. Ładna pogoda. Jedziemy pooglądać Formułę 1. Artur?
Mhm.
A więc idziemy powoli do samochodu, aby udać się do domu. A jeszcze Artur namówił na chwilę. Zauważył zmianę sygnału na semaforze. A jedzie taki króciutki składzik. 130 023 Skoda. Cześć Karol, hej, trzymaj się, dzięki za wspólną podróż.
Cześć. Drugi.
Hej, do następnego.
Dlaczego?
Artur, pożegnałeś się? No, żegnamy Karola, my jedziemy do domu, Karol zostaje, jedzie dalej. Przyjemnej podróży, dawaj znać, Karol. Hej.